Dziś zrobimy troszeczkę inaczej. Będziemy oglądali partię w wariancie Mieczysława Najdorfa. Gramy czarnymi. Przeciwniczką Zuzanna Hagarowa. Czy ktoś widzi, jaki to jest wariant? Jakie to jest odgałęzienie? Czy ktoś widzi? Ja tu mam picie. Dużo mam picia zimne. Musiałem zamknąć okno, muszę otworzyć za chwilę, bo tam jakiś pan opowiadał, jak młodego człowieka w tramwaju pobił. Nie wiem, wszyscy chcieliby to, młodzież nie może słuchać takich rzeczy, że dorośli ich biją, bo to przecież pan starszy, a chłopczyk młodszy, to takie czasy teraz. Oj, witam pana Fila, może już przestał gadać. Proszę, jaki to jest wariant? Ktoś wie. Podpowiadam B97. Wariant tak zwanego za mocno zatrutego pionka. Skoro nikt nie wie, lecimy dalej. Tu jest ten pion na B2. Partia z Hagarową, wybitna arcymistrzyni ze Słowacji, męża ma Czecha, mieszka w Słowacji. Miesiąc wcześniej do spółki z koleżanką zdobyła drużynową Mistrzostwo Europy, wyprzedzając wszystkie najlepsze europejskie i paraeuropejskie reprezentacje. Hetman D2, wziąłem piona, tak, hetmana 3, F5, skoczek C6, lepszego ruchu nie ma, F, F, skoczek C6, E5, trzeba bić. Tu zwracam uwagę, że na skoczek E4 może nastąpić, ojej, nie tu. Na skoczek E4 teraz może, nie może grać skoczek E4, to może lepiej zbiła, zbiła i goniec E2. Ruch czarnych. Co gramy? Dobry wieczór, panie Bartoszu. Zatruty pion, tak, B97, panie Fil, pięknie. Blady nie jestem, bo tu słońca już jest za liśćmi. No tak gorąco, nieprzyjemnie, niewyspany jestem po roku pracy ciężkiej. Teraz dyrektor techniczny wyjeżdża się odchudzać z koleżankami na 2 tygodnie nad morze. To odpocznę. Ale to dopiero odpocznę. Dopiero na początku lipca odpocznę, bo wyjeżdża za O, za 6 dni wyjeżdża, to nie tak długo. To szybciej odpocznę niż myślałem. Co teraz? Kto wymyśli ruch? Daję wam jeszcze 10 sekund. Dzisiaj zobaczymy trochę partii w wariancie Najdorfa. Może H5, panie Phil. Świetny pomysł, panie Phil. H5 jest ważne, nie daje szachnąć gońca. Proszę zwrócić uwagę, że czarny król został w środku, a biały stoi świetnie. Tu trzeba zagrać goniec E7, łaski się nie robi. I tu normalnie, w tej pozycji normalnie, o ile tu można powiedzieć coś normalnie, grywa się tu. Tak mnóstwo partii było, ja to znałem. Pan Szachuś, goniec D8, no biały oczywiście roszuje, roszuje, roszuje. Nie wiem, czy jej się coś przedstawiło, czy miał wzmocnienie. Uwaga, o co chodzi? Ja analizowałem pozycję bez tego piona. Zaskoczka. Natomiast graliśmy pozycję bez tego piona. To oczywiście było dla mnie korzystniejsze, ponieważ na roszadę natychmiast wygoniłem konika i trzeba go gdzieś ofiarować. Wieża na hetmana, stoimy na koniku, przesłona. Bierzemy konika. I tu biały ma kluczowy moment. 20 ruch. Znaczy w zasadzie dopiero pierwszy kluczowy moment w tej partii. Jak wam się podobają te trojaczki? Te też są izolowane. Ile czarny ma izolowanych pionków? Czas start. A dziś oczywiście turniej jest o taki. Każdy może zagrać. Panie kapitanie, mało. Tylko do 4 pan umie liczyć? Pan Phil doliczył się do 6. Przecież te 3 blado-niebieskie morskie też nie mają kolegów. Nie widziałem, panie Bartoszu, żadnych cudów. W piątek i w sobotę. Co robiłem w piątek i w sobotę? W piątek, w sobotę poszedłem na kolację. Poszliśmy tu, a w sobotę. No dobra. W czwartek mam dzień, wieczór południowoafrykański. Natomiast trudno było w Warszawie znaleźć prawdziwych Japończyków.
Bo mieliśmy mieć japoński też wieczór. I uwaga, tutaj można grać różnie. Hetman D1. Hetman D1, żeby tu dać takiego nieprzyjemnego szacha. Jaki manewr zrobimy białymi? Gdzie schowamy króla? Czas start. Jedno pan wypił. Panie Bartoszu, ja się tak zastanawiam, czy jak dyrektor techniczny pójdzie, czy nie robić jakichś radosnych szachów. Takich z jakimś napojem z winogron. Ojejku. Proszę, ruch czarnych. Jak tutaj się, jak schronić króla? Długą? Co znaczy długą, panie kapitanie? Roszadę długą? Pan kapitan chce roszadę? A nie słyszał pan, co mówił Elszat Mamiedow, że prawdziwi mężczyźni nie roszują? Mocny gaz. Rodowita i Muszyna. Muszyna to koło Krynicy. Ja mam we wtorki lekcję z uczniem. Mam we wtorki w Grycanie, w lodziarni Grycana i wygrałem kulkę lodów w zdrabce. A on musiał kupić 3 zdrabki, żeby dostać kulkę lodów. Pan Phil ma rację. Chowamy króla w centrum. Pan Szachuś. I zasłaniamy, przecież groził nam regularny Maciuś. Pytanie, gdzie odchodzimy królem? Tu jest tylko jedno dobre odejście królem, które wygrywa, pozostałe dają przewagę białym, jak nie wygraną. To znaczy, że pan nie jest, panie kapitanie, uczulony na truskawki. Dyrektor techniczny uczulony jest na wszystko, a ja na nic. Ja tylko na chamstwo jestem uczulony. Oczywiście, że jest, panie Phil, ale ponieważ pokazuję dzisiaj partię z wariantu Najdorfa, daję krótko. Król E7 niedobre. Król E7 przegrywa po wieża B7. Jeżeli król E7, wieża B7, hetman A4, nie mamy hetmana. Kombinujemy dalej. To się nazywa bateria, panie kapitanie. Proszę sobie zapisać w zeszycie.
A ja tu naszykuję końcówki, bo jeszcze chcę końcówki dzisiaj pokazać jakieś. Dalej te hetma. O, jaką mam ciekawą końcówkę. Chyba będę po końcówki pokazywał. Ile do turnieju jeszcze? Do turnieju jeszcze godzinka, to mamy czas. No król D8, tylko król D8. Król D7 też przegrywa okrężną drogą. Teraz wieża F7 przegrywa. Była taka partia. Wieża F7. Proszę, jak ludzie w szachy grają. O. Czyli wieża musi iść na D8. No dobrze, król D8. Hetman G4. Piona bierzemy, bo bronimy tego na E6. Hetman G5 szach. Król C7. Proszę. Goniec białopolowy, król idzie po czarnych. Wieża F B1. Gramy. Gramy czarnymi. Czas start. No nie do jacy buntownicy, panie Bartoszu. Szopka była. Panie Bartoszu. Raz by w nich rakiety wystrzelili, byłoby po buntownikach. Według mojego rozeznania chodziło o to, żeby ich przerzucić do Białorusi, bo grozili wzniecić rebelię w Białorusi. Taki był. Proszę. Czas leci. Jeszcze wam daję 10 sekund. No wieża F8 nie. Miejsce wieży jest na D8. Nie, trzeba wieża D8 grać. Goniec F7. Goniec D7. Pan Szachuś. Król D6. Proszę bardzo, przyjrzyjmy się pozycji. Biały król jest w centrum. Zamurowany. Nic mu nie można zrobić. Figury białych latają dookoła.
I białe próbują swojego piona uruchomić. Gramy. Zbunkrowaliśmy się, idziemy do wygranej. Dzień dobry, panie Juken, jak pan tam jest nad morzem? Pływał pan w morzu? Jak w zeszłym roku pływałem w Adriatyku, to mi dopiero potem żona powiedziała, że tam są rekiny. Najpierw liczyła, że prawdopodobieństwo nie jest takie małe. O, pan Cekultura. Znaczy do przewidzenia, panie Cekultura, nie wiem, czy była łatwa do przewidzenia, ale w każdym bądź razie, skoro... No właśnie, panie Michale, żona liczyła, że mnie te rekiny trochę... A ja pływam długo, ale widocznie nie byłem smaczny albo krew mi się nie... Rany nie miałem, więc nie czuły krwi. Natomiast, co by nie mówić, jeżeli słuchamy naszą telewizję, radia, to grupa Wagnera była bardzo bita przez Ukraińców. Więc jaka tak kiepska grupa, takie kiepskie wojsko mogłoby gdzieś indziej coś pożytecznego. Tłumy na plaży, pięknie. A rekiny są, panie Juken, ruchy, ruchy, ruch czarnych. Zwracam uwagę, że mamy parzystą liczbę gońców przy ogólnej nieparzystej. Mamy gońca i dwa piony więcej. Panie Juken, może pan dzisiaj nawet jedną partyjkę zagrać, bo taki turniej mamy dzisiaj. Panie Juken, nieładnie tak o kobietach. E3, proszę pan Phil. F3, no pewnie, że F3. Idziemy do przodu. Szachy gramy do przodu. Goniec H5. No przerzucamy hetmana na D3. Każdy by przerzucił. Tu widać, że punkt D7 obroniony. Scentralizowaliśmy hetmana. I choćby przyszło 1000 atletów, ruch czarnych. I choćby zjadłby 1000 kotletów, to nie zgadniecie taki to ciężar tutaj w tej pozycji ruch.
A nie wiem, nie byłem. W 12 czy w 13 roku byłem ostatni raz, nie pamiętam, w tych łazach. Jakoś tak byłem. I z wybitnym polskim szachistą i szkoleniowcem Waldemarem Świciem podjęliśmy się zadania, żeby willy pod Topolami osuszyć irlandzkie ciemne piwo, ale nam się nie udało. Propozycja jest, żeby grać E2. Co jeszcze? Ale nam się nie udało. Wieża, bo pan Phil to chyba podejrzał partię. Dałem jej do wyrównania szans wieżyczkę. Wzięła, wzięła, pchnąłem piona i w tym momencie miała na zegarze 1,5 minuty. Nie, żal mi się jej zrobiło, ale to są szachy. Miała 1,5 minuty, przez 1,5 minuty myślała. Spadła jej chorągiewka, to nie były elektroniczne zegary wtedy, to rok 2000. Spadł, przez jakiś czas jeszcze, jak jej spadła chorągiewka, obracała głowę po trójkącie. Szachownica, zegar, zapis. Szachownica, zegar, zapis. Szachownica, zegar, zapis. Potem zwyciężył profesjonalizm, uśmiechnęła się do mnie, podała rękę, pogratulowała i przystąpiliśmy do wspólnej analizy. No tu oczywiście hetman F8 nie pomaga. Wygranie hetmana nie pomaga, bo tam jest pan Maciuś taki niespodziewany. To jest w ogóle piękna pozycja ota. Król białych w centrum. Znaczy król czarny w centrum, biały schowany, bezpieczny. Dobra, jak nam dobrze poszło, to wczytujemy następną. Następną grałem z Everestem Rossellem.